Momenty Sims dwa, które uważam za hilaryczne. Na początek tańczące dziecko. Genialne. Puk i jego kocie ruchy przy M P trzy? Bardzo proszę. Następnie mamy Teodozję grzebiącą w śmietniku. Czytania odzwierciedla mój y, typowy stan psychiczny. Pozdrawiam. A na deser rozbijamy urnę naszego wroga. Taki mały bonus ode mnie, bo wiem, że dużo ludzi nie znosi Tybalta.